Mam spadochron.
Lepiej zejść po schodach.
Nie.
Ale po co ty chcesz schodzić jak...
Okej.
Z tej strony Nerasen, a ze mną zagra dzisiaj pan Pajter i pan Exesio na levelu kilka razy wyższym od Pajtera, ale to nie znaczy, że będzie mniej lepiej grał.
Zabawy. <laughs> Dobra, siemaneczko.
Tam.
Gramy dalszą część tej misji. What the heck?
Napadu. Kolejne przygotowania.
Już trzecie.
Okidoki, czekaj, ja idę z tym typem.
Widzisz, to jest moje Bugatti.
Co to za auto? To zielone.
To Anis, <laughs> to za darmo.
Dobra, ja wsiadam do ziomka.
L G.
Serio?
No.
A, to jest to.
I co? Borys, weź mojego promowanego Bugatti.
Ej, tylko my tam musimy strzelać, prawda?
Ta.
No, a co? My, my też musimy strzelać.
Wy mniej chyba.
Nie, może?
A tutaj... What the heck? Czekaj, zobaczę najpierw, czy...
Dzwonię po policję. Wiesz, co masz robić, nie?
Ty koleś tutaj mi po blokach jeździ, on nie wiem, czy umie grać.
Tak. Ej, patrz, patrz, patrz. A, kurde, szkoda, że nie mam swoich broni. Mam kanister.
Dobra.
Ups.
Dobra, jak coś następnym razem wezmę swój samochód. Będzie inaczej. Albo i nie.
Nerasen mogę stawić?
Op. Dobra, Radowy został skaz.
Tu, tutaj by się przydało, żebyście wy nagrali jakąś część waszej misji, wtedy by było lepiej. Bo wtedy by
A,
No weź.
było wiadomo, co wy robicie, a co my robimy.
słyszałeś Nerasen?
Hmm. Wiecie, że ja mam w ogóle kupionego Actiona do nagrywania? Za osiem dych, a nie nagrywam nic.
Ja, ja też to mam.
Ja mam Shadowplaya.
A nagrywam teraz O B S-em. Lepiej, jakoś...
Tylko że z Shadowplaya nie mam, nie mam swojego, nie mam swojego dźwięku.
To musisz ogarnąć przecież ustawienia.
No nie mam ustawień.
A też mam jakiś taki dziwny dźwięk na tym, na Actionie i muszę jak już to O B S-em nagrywać.
O patrz, kumple przyjechali.
A my jeszcze mamy dwa kilometry. Ale nie gwarantuję, że my tutaj to zaliczymy, nie?
Ja też nie gwarantuję, że przeżyję. A no tak.
Dobra, ty uciekaj, nie wsiadaj do mnie.
Elo.
<laughs> Rozumiem do Lestera Cup.
Tylko wiesz, że... A, już helikopter. A.
Nie no, na razie dobrze jedziemy. Chyba. Opancerzony ma samochód nawet trochę lekko, tak. Dobra, jeszcze kilometr.
Tylko wiesz, że jak cię zobaczy policja, to ciebie też będzie gonić?
No wiem, ale ja zrobiłem tak, że mnie nie zobaczy.
O, w złym kierunku pojechał ziomek, dobra. O, skapnął się.
Dobra, widzę, że więcej gra na pewno niż ja. Jaki on miał level?
Eee, nie wiem. Piąt chyba. Ja.
No policja koło mnie przyjechała, ale nie zrobiłem nic. Okej, zgubiłeś ich? Dobra.
No.
Okej, dojeżdżamy, dojeżdżamy, dojeżdżamy. Widać to, co pisze?
No.
Okej.
Tak, watch out now.
Nie wiem, czy to Polak, czy nie wiadomo jaki.
Ej, idziesz tu, Exesio?
No, jadę.
A masz ten cel, gdzie masz jechać?
Nie.
A, no to ja.
Mam, na, na początek mam wsiąść do ra radiowozu z towarzyszem.
No to po, ja na ciebie będę czekał. Znaczy ty mnie powinieneś dogonić.
Czekaj. What? Idę za nim, idę za nim.
O, w sumie może. Bo wiesz, że moja Akuma nie jest jakaś szybka.
Zobaczymy. Wolę iść za nim, jeżeli wie, o co chodzi.
Radiowóz myśli, że jest szybki.
Da się szybciej po drabinie chodzić?
E, może.
Da się szybciej po drabinę wchodzić?
Shift. Możesz schodzić, to jest szybciej, ale nie wiem, czy chodzić.
Co to za przejechanie na czerwonym świetle?
Na sygnale!
Na ziemię.
Lęk wysokości.
L S P D.
Jo. Zobaczę, gdzie on idzie. Idę za nim, no co?
Chyba nam coś wybiło szybo. Szy-, szybo. Szybę.
Nie wiem.
Ile masz amunicji?
No. Chodź.
Pełno.
Ja mam tylko sto niecałe.
On ma snajperkę. Też mam?
Ja pojechałeś.
Wiem, zaraz jadę.
Okej.
Lol, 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 lol. To policję gdzieś tu mamy. Jest tam ktoś?
Wiesz, my generalnie idziemy na komisariat policji.
Ej, tu jakiś plecak leży na górze. Co to jest? Spadochron?
Nie biegnij, tylko idź normalnie, na chillku. Nie, albo weź ty po prostu nie gnij, Pajter.
Co?
Nic. Bo tam jedna osoba wystarczy, że u was wsiądzie do tego, tego jakby.
<laughs> Koleś się pyta, jak tu skoczyć na dół? Mamy spadochron. Lol.
<laughs> Jak to wyglądało, nie?
Ej, jak? Zgon. Nie, no jak się spadochron otwiera?
Lewym przyciskiem myszy.
Aha. Czekaj, mam, teraz zapytam się szybciej. Jak się otwiera spadochron? <laughs> O Boże. Dobra, pięćdziesiąta próba.
Look out for their people on the ship. You don't want to start a fight with them until you have to. The car's in a locked container at the top of the stack. You'll need to climb up to it and shoot open the lock. Looks like you're almost at the cargo ship. Get on board, climb the stack, and access the container with the car in it. Then bring the car to my people and we'll get it out of the country. Top of the stack.
Mhm.
Climb up there and get the car.
Nie gin tylko, proszę.
Nie wiem, zobaczę. Idioci mnie wcześniej zobaczyli. Teraz biorę tą samą drabinę co ostatnio. Trudno, zobaczymy. Zobaczymy, czy się uda.
No już jestem prawie kilometr od was. Ja to zrobię.
Ja nie mogę, weź nie gram w to!
Ja nie dojadę.
No, spadochron mi się nie otworzył, co za idiota.
No to poczekaj na mnie, aż dojadę.
Nie, ja też chcę w to grać, nie tylko ty będziesz wszystko robił. Bez sensu, tylko... Bez sensu, że to od razu się ginie, ja nie mogę. Oh my god.
Ja nie zdążę dojechać nawet. Pozwól zrobić to tamtemu gościowi.
On też nie ogarnia.
<laughs> Ale nie ginie tak często.
Look out for their people on the ship. You don't want to start a fight with them until you have to. The car's in a locked container at the top of the stack. You'll need to climb up to it and shoot open the lock. The car's a late fifties Lampadati Casco.
Eksesio jesteś?
Reshkovsky says it's a classic. I call it leverage.
Eksesio?
You're going to think it's a pain in the ass.
Eksesio? Eksesio?
Top of the stack. Climb up there and get the car.
Eksesio? Radiowóz przyjechał.
No jeszcze się zabij?
Już tam prawie jestem.
Teraz czekam na razie.
Dobrze.
Kurde. No już ktoś alarm włączył.
No ale alarm to nie znaczy, że tego, że jest aż tak źle.
No, ten koleś mi tu po parkurze skacze, nie? No. Serio? Czemu tam nie mogę wejść?
Będziesz siąść do mojego auta i będziemy po prostu do nich strzelać. Siadasz?
Nie, ja tu snajperkę mam. Będę się chować. Tylko że tu nikogo nie widzę. La...
Dlatego mówiłem, żebyś siadł. No i policja mnie ściga, was też?
Nie. Nie ma tutaj, kurczę, in innych? What the fuck?
Dobra. Chyba da gościu radę to zrobić. Kurczę, trzeba było... O, jeszcze są, to ja ich sobie.
Ja tu na razie nie widzę nikogo.
No też w sumie nie. Mam nadzieję, że nie zginę, jak tu wejdę.
Zobaczymy. Ja pójdę wyżej.
Tylko nie gin, proszę. Lepiej chodź tędy, będzie bezpiecznie.
To chyba wszystkie powybijałeś.
Jeszcze jest jeszcze kilka, ale to nie tak dużo. Na górze mogą być właśnie, więc uważaj.
Idę do góry. Ale na ten statek. Ciężko też się wybiera te pistoleciki jakieś dziwnie.
Nikogo nie widzę. Gdzie wy strzelacie?
No już zabiłem. Bo nie gorzej.
O, o. Na górze jest.
Tylko nie gin, proszę. Chowaj się jeszcze coś za barykadami jak już.
Zabiłem go.
To dobrze. Ej, gdzie jesteś ten towarzysz Exesio?
Tu jeszcze jeden na górze. To ten sam?
Exesio jesteś?
Dobra, jest tutaj. Ej, ale ten. Chyba już nie ma typów, czy są?
No już może nie być. O, już idę, Exesio.
Mam spadochron.
Lepiej zejść po schodach.
Nie.
Ale po co ty chcesz schodzić jak...
Okej.
Ja nie wierzę w to! Nie!
<laughs> Jaki jełop! Ja idę stąd. Nacisnąłem lewy przycisk myszy! Serio?
A podniosłeś spadochron chociaż.
<sighs> Tak. <clears throat> Ja idę kampić teraz. Walę to. Ja nie mogę. Były wszyscy zabici pewnie.
No tak, ty się sam zabiłeś.
No to czemu on nie bierze tego samochodu? Ja pier... papier.
Exploit? X.
Zajęty jest.
Co to miało być?
Facepalm, kurde.
O Boże.
Look out for their people on the ship. You don't want to start a fight with them until you have to. The car's in a locked container at the top of the stack. You'll need to climb up to it and shoot open the lock. Looks like you're almost at the cargo ship. Get on board, climb the stack, and access the container with the car in it.
Jo.
Then bring the car to my people and we'll get it out of the country. The car's a late fifties Lampadati Casco. Reshkovsky says it's a classic. I call it leverage. You're going to think it's a pain in the ass. Top of the stack. Climb up there and get the car.
Która to już próba?
Co się dalej nagrywa?
Ta. Dobra. Może w końcu teraz się uda?
No, złazisz czy nie złazisz? Ziomek.
Jestem tu.
Halo, wróciłem.
Tu.
Nie uciekam policji.
Okej. To dobrze.
Po raz piąty.
The car's in the container. Shoot the lock to open it up.
No jak? Jeszcze nie trafiłem. Bam. Bam. Ty czemu oni tak ten, jak to się mówi, wstawają szybko?
Już nie skacz z spadochronem.
No nie, nie, nie próbuję nawet, ale to jest bez sensu. O, dobra, w końcu ogarnął. Jest.
Wzięliście ten wóz już?
Ta, będzie prowadził.
Dobra, to będziecie musieli uciekać przed gangami też. Mam nadzieję, że poradzicie sobie.
Nie wiem.
Ja wam pomogę, kapa.
You got it. Once you're sure they're not following, bring it in. Okay, now bring the car to my driver.
Dobra, uciekamy teraz.
Should be obvious, but we need this car in good shape to give to Rishkovsky. It's meant to be priceless.
Kurde, tyle akcji dla takiego złoma, nie czaję tego, ej.
Giving it place on the F I B most wanted list is gonna make him ineligible to make insurance claims. You understand?
Dobra.
Przeczyściłem wam trochę drogę.
On trochę nawet dobrze jeździ. No trochę.
I czekaj, bo mnie policja teraz ściga. Nie no, super.
You're looking after his car.
Lol.
There's only so much damage we can blame on the export crew.
Ogarnęli, że jesteś nie ten policjant, co trzeba.
Bloodstains, bullet holes, burn marks, they'll go under general wear and tear.
Dobra, mamy sześć kilometrów tylko. Nice.
Okay, looks like they're sending people after the Casco.
I w ogóle tamci ci mnie gonią teraz, a nie was.
You need to drop these guys
Nie wiem czemu.
Drop as in ice them.
To chyba dobrze, dojedziemy do celu.
Pa.
To ty uciekaj. Ty zadzwoń sobie po Lestera.
No, żeby... No tak, nie da się podczas misji po Lestera.
Aha. No to jak nas nie gonią, to mamy nice. Chociaż nie, czekaj. Strzelają we nas.
No, mogą już zacząć nas gonić, bo ja uciekam.
To jak on... What? Drogę nam tu zajeżdżają wszyscy.
Zniszczę radiowóz, to ty tam niszczysz.
Dobra, my mam pięć kilometrów.
Poważnie, bo tam policja jest nie, niedaleko ciebie.
Wow.
Jak niszczysz ten radiowóz, nie?
Dobra, zgubiłem mi gliny przynajmniej.
Dobra, my nadal uciekamy. Chyba też zgubił. Nie?
Znaczy on, one was nie ścigają gliny, tylko ci przy tego gangsterzy.
Worried about how many miles it'll have on the clock. Plot a course to my driver and follow it quick. Maybe one day you'll file a few patents, head up some research projects, bring that knowledge into the boardroom and be able to afford a car like this yourself.
Dobra, na razie jedziemy, dobrze.
Until that day comes, don't think about
O, która misja to z których jest?
Niszczysz ten radiowóz?
Okay? Pronto, people.
Co? To jest przedostatnie...
To jest trzecia z czterech, tak?
No, przedostatnie przygotowanie.
Okej.
Niszczysz ten radiowóz?
Wow. Nie wiem, czy on nas cały... Wow. Ty.
Dobra.
LOL, auto.
Ej.
To on jeszcze nas zabije, uwaga!
Ej, Exe. Strzelaj do mnie. Co robisz? Ej, no weź. No. No Boże.
Dobra.
Zaraz oblejemy tą misję znowu i tyle będzie.
Mało amunicji ma. Serio? A to zrespi nam w tym samym miejscu?
Nie, nie. Tylko jakby Exesio mi zniszczył wóz i ja, a ja byłem w nim, to byśmy trochę zginęli.
Okej.
Byśmy musieli powtarzać, ale chyba tego nie zrobię. Już zgubiliście?
Nie, zaraz dojeżdżamy. Niecały kilometr. Niecały kilometr. Lol. Mogę wyrzucić granata przez e, ten okno, da się?
Da się, ale po co to zrobić?
No gonią nas.
No to rzuć tabem zmienisz broń.
Appreciate it if you hurried up and sent her on her way.
Jest Exesio w ogóle?
Dobra, wszystkich ubił. I gliny nas gonią.
Ja się nie słyszę, Exesio nie słyszę, jak coś mówisz w grze, bo mam wyciszony.
Dobra, zasuwa koleś jak szalony. Offroad.
Dobra, on wie co robi, widzę. Wie co robi. Lol. Długo strasznie to trwa. <laughs> Szczególnie jak taki Pajter lami. Dobra, nasze jest auto niezniszczalne.
Ej, Exesio, musisz tu wejść. Halo.
Dobra. Chyba zgubił gliny. <laughs>
Exesio, dostarczasz to czy nie?
On w ogóle żyje? Dobra, my czekamy na razie, gliny niech sobie pojadą. Yo. Kurde.
Boże, co z tym Exesio?
Ale teraz mamy kawał drogi do, do tego. Dwa kilometry, a byliśmy przed celem, nie? Nie!
Co jest?
Exesio, musisz wejść.
Lol.
A co, oni umierają?
Nie. Dwa kilometry zostały, półtora w sumie. Musieliśmy gliny zgubić. To on teraz nie może sobie poradzić z drogą? Okej. Dobra, jesteśmy z powrotem na drodze. Pół kilometra jesteśmy. Lol. dwieście metrów! Dojeżdżamy. Spoko. Auto ma turbulencję. Dobra, jesteśmy. Jest, udało się.
Właściciel wyprosił wszystkich gości ze swojego mieszkania. O ty, ty.
Udało wam się?
No.
Auto takie zdemolowane, ona zaraz zrobi je nowe, nie? Jest, udało się. Udało się. Jest! Po godzinie czasu. Jest! <laughs> Beka.
Bola.
O lol. Pajter Bronze. Ciekawe. Ciekawe dlaczego. <laughs> Dobra. Tym kończymy odcineczek, bo był trochę bez sensu. Bez sensu długi. I zapraszam na kolejny. Cześć.
Bye.